A więc wbijamy na dół. Piętro siódme. Ech, tak, to chyba już jesteśmy tutaj, gdzie mówiłem. Nie mam miejsca. O kurczę, kurczę, kurczę. Tu jest przesrane, ja tu się boję w ogóle stać. Przyda tu się jakieś rzeczy do healowania ponabierać. Dobra, takie lepsze troszkę. Tu różdżkę sobie zamienię. A już jest jeden nowy przeciwnik, który wygląda jak Wasp Bottle z Terrarii. Dobra, i tu jest jeszcze coś. Ja to muszę mieć. Dobra, to jest lepsze takie do leczenia, więc... O, i już się zaczyna. Cholera, dostałem. Dobra, zaczekamy tu na niego. Czemu nie dostał? Ło. Okej. Żyjemy. Widzicie, te różki nam tu szybko zajdą dosyć, więc ja sobie może zamienię. O, w ten sposób. Świetna sceneria, po prostu jakieś piekło. Lawa. Szkieleciki. Które w grupie mogą zrobić naprawdę dużo. Niestety. Ale widzę, że to jest bardzo podobne jak wcześniej. Czyli tak, tutaj po prawej będą drzwi. No. Okej. I musimy do nich znaleźć klucz. Cholero jedna, mnie wystraszył. No i na przykład teraz jest ich trochę i już mam mały problem z cholerami. Jeszcze jakby mi od tyłu zaszli, to jedynym ratunkiem byłby pewnie ten scroll. Tego tu gdzieś go noszę też przy sobie. Dobra, dobra. Tutaj powinno coś leżeć, ale nie leży. Bo po co? Mnie się przecież nie należy. Hehe. Dobra, udało się go zabić. Zjem sobie jakieś mięsko. Stek, o ile się nie mylę, to był. O cholera. Zabiłem? Zabiłem. Dobra. Przyda mi się wymienić różdżkę. Tu jest klucz.
Dobra. Byleby tam nie wpaść, bo to byłby fail. Na miarę nie wiem jakim, ale bardzo, bardzo fail. Bardzo, bardzo fail. To byłby strasznie zły fail. I tu mamy te drzwi, które wystarczy otworzyć, tylko że tam jest szkielet. Chodź. No już uciekasz. Jak nie uciekałem, to znaczy, że są na wyczerpaniu. Oj, a ciebie nie lubię. Ale chodź, muszę cię zabić. Dobra, widzicie? To nawet nie zdążył uciec. O, jakieś 20 strzał. Zaraz to się nie przyda. Dobra. To też się w sumie nie przyda, nie wiem po co w ogóle chciałem to podnieść. Tam już coś widzę. Podejdę od tej strony. Ale się nie mylę, to już jest ten boss room, że tak powiem. Tutaj będzie bardzo zły czarodziej. Tylko najpierw trzeba wykończyć te czarodzieje i inne szkielety. Ło, szybko. O. O. Kurde, użyłem. Dobra, dobra, dobra. I tu powinien być ten taki zły, straszny, duży. Jest. Taki nekromanta. Jeden ładunek mi został. Czego zabijam? Chyba nie. Albo może. To jest owa kula, którą mamy podnieść. Mamy kulę, dobra. Teraz szybko się jakoś tutaj przepakuję. Odejdź. Mam kulę, odejdź. Dobra, jakieś leczenie bym sobie tu wziął zamiast tej kuli. Chociaż nie, tak bym wolał. Wiecie szczerze, za poprzednim rajdem, czyli tym tutaj biegiem śmiesznym, to miałem lepsze itemki trochę. O, na przykład tu miałem lepsze. Jeszcze i w ogóle, o kurde, kurde. Miałem jakieś złote sztylety, złotą zbroję, a tu tak cienko. Giń. Czerwony potion. Zjem sobie, żeby nie zginąć. I oni się teraz tutaj pospawnowali od nowa, trzeba znowu uważać i tak dalej. O, na przykład teraz.
Chodź tu. Wow, jak się ta lawa wylała, się wystraszyłem, co to jest. Cześć, cześć. Czyli ta lawa też bije. Warto zapamiętać. Biegniemy na chama, po prostu nie patrzę gdzie. Dobra, tutaj mam akurat łatwo. W miarę. A jeśli nie mylę, to tak. Tak. I tu mamy wyjście. Tu musimy iść po prostu prosto. Tylko że jak widzicie, już tutaj są szkielety i inne złe rzeczy. Tak jak te waspy takie latające. O, złoty, złoty hełmik. Jej. To jestem pewien, że mam lepszy. Właśnie o to chodzi. Oni tak zachodzą od dupy strony, chociaż ich tam nie powinno być. O, tu jest mag nagle któryś. 6, 6, 6. Dobra, lecimy, nie będę się bał z nimi bić tutaj. Tylko sobie ustawię lepszą różdżkę, tutaj jeszcze jedną różdżkę i tutaj jakiegoś... W sumie to sobie zjem. Nie mam już potionów. A. Biegniemy. Zabijamy wrogów tylko na swoim poziomie. A tak to po prostu wystarczy przebiec? Nie. Pewnie za mną pełno ludzi, znaczy tych chodzi, różnych szkieletów i tak dalej i oni mnie zaraz walną w plecy, albo nie. O, tu mogę zginąć, tu mogę zginąć. Tu chyba zginąłem. I tak. Ale ogólnie jak tam pójdziemy, to nic się takiego nie dzieje, więc po prostu wystarczy, że tam się dojdzie i tego już nie będę nagrywał, tylko po prostu powiedzcie mi, że chcecie zobaczyć nowszą wersję, nowe rzeczy i tak dalej i tam to się postaram już nagrać. Przejść też. Kurde. Widzicie, jak oni mnie zaszli. Dziady. Ech. Dobra, no to wiecie, do następnego.